The night was falling deep down inside us. On and on a light was shining right through. Ah, la luna, la luna, the night that we fell under the spell of the moon. Ah, la luna, la luna, the light that will bring me back to you. Ah, la luna, la luna, the night that we fell under the spell of the moon. Ah, la luna, la luna, the light that will bring me back to you.
Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam króliki, jakie teraz mam w hodowli. Młode z lutego, jak wyrosły, młode ze stycznia. Także przejdźmy sobie do pokazywania po prostu młodych. Tak, tutaj już zostały odsadzone i przed chwilą zatatuowane trzy samiczki z miotu styczniowego. Po mojej samicy czempionce i po samcu od Kamila. Bracia są w innych klatkach, po dwóch porozdzielane. Tutaj są młode z lutego, z 20. Tak, z 20 lutego. Z 20 lutego po tej samicy i po samcu od hodowli T21. Jest ich 8. Tutaj jest samica. Stara już samica, czekam na wykot. Od pana Stanko. Też młode z lutego. 5 sztuk razem z matką i co najciekawsze, na 5 sztuk jest 5 samiczek. Lepiej być nie mogło. Też są po samcu z hodowli T21. Co dalej? Tutaj jest samica, czekam na jej wykot. Ma się kocić 27. Nie, 8, 28 w niedzielę chyba. I zobaczymy, jak się wykoci. Dałem już słomy, dołożyłem. Jeszcze kilka dni i powinny być jakieś młode. Tu jest samica czempionka z Boguchwały, z mojej hodowli, odsadzona od młodych. Aktualnie czeka na dopuszczenie. Niech trochę dojdzie do siebie po tych młodych. Przejdźmy dalej. Przepraszam za te perliczki, ale nic nie poradzę na to. Tak, tutaj jest samica z mojej hodowli. Aktualnie czekam na jej wykot. Okociła się w lutym, ale nie zrobiła gniazda. Jest ona zakosona samcem z hodowli Kamila. Tutaj w tej klatce są trzy młode od samicy od pana Stanka. Trzy młode też zostały dzisiaj zatatuowane, jak wszystkie młode w mojej hodowli, ale na jedno ucho tylko. I tutaj dwa samczyki i samiczka. Tutaj jest samiczka z jednego z miotów. Po mojej samicy i po samcu od Karwackiego Wojtka.
No i tak, zazwyczaj tutaj w tych klatkach wam nic nie pokazywałem, ale już tutaj wszystkie klateczki są zapełnione. Tutaj mamy dwie samiczki z jednego miotu po rodzicach od Wojtka Karwackiego samica i samiec od Michała Gubacza. Tu mamy trzech braci tych samiczek. Jeden będzie sprzedawany, tak jak i jedna samiczka stąd. I tutaj mamy na dole samca z grudnia. Siedzi sobie tutaj. Tak, tutaj mamy dwa samczyki z miotu od tych samiczek, co pokazywałem na samym początku. To są młode po mojej samicy czempiącej i po samcu od Kamila. Tutaj kolejne dwa samce z tego miotu. I tutaj mamy dwa samce z miotu takiej jednej samiczki, co siedziała sama w dużej klatce. Po mojej samicy i samcu od Wojtka Karwackiego. Jest to samiec od Michała Kubacza, samica od Wojtka Karwackiego, która jest zamówiona. I tu samica z mojej hodowli. Został samiec ten do sprzedania i ta samica u samego dołu. Z młodych na razie, no w sumie mógłbym coś sprzedać, jakby ktoś chciał, to może się odzywać w komentarzach. Województwo mazowieckie nie wysyłam. Jakiś samczyk, może samiczka, będzie można dobrać niespokrewnioną parę. Także zapraszam. I przejdźmy sobie do tamtego pomieszczenia. Dobra, jesteśmy tutaj już w pomieszczeniu. Już nie będę otwierał. Tutaj jest samczyk z mojej hodowli, czempion z Boguchwały w młodych. Tu jest samiec od Kamila Chrząszcza, oceniony 94,5 punkta. Tu jest samczyk od Wojtka Karwackiego. Tutaj jest samczyk od Kamila. Jak widzicie, trochę się pozmieniało w stadzie. Bo tutaj jeszcze jest młoda samiczka z grudnia. No to co, dalej co wam pokazać? Tutaj o, tutaj są ciekawe młode. Tu jest tutaj samiczka, dwie samiczki z grudnia. Jedna jest pewne, że zostaje do mojej hodowli, jest to tamta. Ta jest zarezerwowana. Taki trochę kulą uszy, no ale mówię, są po tatuowaniu. Tutaj są dwa samczyki. Są tak, żeby było coś chociaż widać. Dwa samczyki. Jednego mogę sprzedać, drugi zostaje. Dwa samczyki z grudnia. Jest samica od Wojtka Karwackiego, dopuszczona do samca 27 lutego. Pokryła się 4 razy i czekam na wykot. Jest moim zdaniem w 100% kotna. Powinna gdzieś pod koniec marca urodzić. I tutaj ostatni królik w mojej hodowli. Jest to samica od Wojtka Karwackiego. Samica aktualnie czeka do soboty i w sobotę zostanie sprzedana. No, muszę trochę zmniejszyć stado tych samic, no po prostu mam jeszcze zakoconych i chcę jeszcze kilka pokryć, no więc musiałem coś sprzedać, a po niej zostawiam jej córkę. W tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!